Wujek Kuba mówi mi cały czas o dywersyfikacji.
Tak.
Tak?
Mhm.
I to jest bardzo mądre, bo
Mhm.
Ale zawodowej dywersyfikacji, nie finansowej.
wujek Kuba zawo- zawodowej, ale też no, zawodowej, że robisz dużo rzeczy i stara, staram się, się robić.
Mhm. Tak, tak.
E, ty poza y, tymi biznesami, o których rozmawialiśmy, kawiarnią, która ciągle, ciągle walczymy o to, żeby, żeby powstała.
No walczymy, walczymy, ale nie wiem jeszcze, jak długo będziemy walczyć.
E, kebab, y, tak, ale czy, to, czy ty masz w planach no, y, ofensywę kebabową, że to będzie nie tylko Ursynów, tylko idziemy?
Zobaczymy. Kebab już jest gotowy, czeka na odpalenie. Tak, chciałbym, żeby to była sieć, no.
Dobra. I coś jeszcze jest biznesowo u ciebie?
Ja mam, wydaje mi się, że najlepszą w Europie, jeśli uważam, że jeśli nie uważam w ogóle, że nie na świecie, e, klinikę leczenia nadwagi i otyłości dziecięcej.
Mhm.
Z jakimś znanym trenerem.
E, z Leszkiem Klimasem, moim przyjacielem i partnerem biznesowym, e, ruszyliśmy zaraz po pandemii, kiedy okazało się, że nikt nie zajmuje się dziećmi. Problem jest gigantyczny. Według Najwyższej Izby Kontroli polskie nastolatki tyją najszybciej w Europie i nikt się nimi nie zajmował. Była czarna dziura na rynku.
Czyli mamy chorobę społeczną, na którą państwo położyło.
Dokładnie tak, dokładnie. I, I odpaliliśmy się, słuchajcie, dwa lata temu. Ja myślę, że w pierwszym tygodniu mieliśmy zapisy na pół roku do przodu. Tyle, tyle, tyle wynosiła kolejka. Właśnie dlatego, że nie było żadnych ekspertów w tym temacie, a dzieciaki miały gigantyczny problem.
A jaki masz rekord zrzucenia wagi u kogoś? U jakiegoś dzieciaka, pamiętasz?
O, myślę, sześćdziesiąt kilo.
sześćdziesiąt kilo zrzucił.
Tak, tak.
To ile ważył?
A jak,
No grubo ponad stówę.
jak mówisz słowo klinika, to ilu lekarzy pracuje w waszym, w waszej klinice, w waszym ośrodku?
E, dietetycy kliniczni.
Mhm.
Tak, czwórka.
Czyli
Czwórka i Leszek. Piątka w sumie.
Dobrze, a pogadajmy jeszcze o tym, w czym ja mam pewną, pewien mętlik, bo był u mnie Grzesiek Krychowiak i mówił o jakimś biznesie budowlanym, że jest z tobą w biznesie, ale nie zna twojego miejsca w tym biznesie.
Mhm. Tak.
Wyszedł taki mały miszmasz komunikacyjny.
Ja, nie robimy nic razem.
Co robicie razem?
Ja przez pewien czas byłem związany z kontraktem, z tą firmą.
Mhm. A, to była firma, która produkowała segmenty do budownictwa, tak?
No i to jest całość historii. E, e, tak, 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 tak.
Elementy nośne. Okej. I nie jesteś już z tym związany. I jaki jeszcze rodzaj? Bo mówiąc o tych biznesach, jestem ciekaw, to jest ten czas, kiedy, kiedy y, możesz o tym opowiedzieć. Coś jeszcze? Czy...
Nie, nie, to jest tyle.
Okej. W dwa tysiące trzynastym roku dostałeś swego czasu bardzo cenną nagrodę Mediatory, o tyle cenną, że chyba przyznawaną przez studentów dziennikarstwa.
Tak było. Mhm.
Bardzo ważna, bardzo istotna i chyba wyczekiwana przez każdego pracowników mediów. dwa tysiące czternasty Wiktor, odkrycie roku. No wtedy jeszcze Wiktor miał swoją rangę, telewizja była...
Tak, dokładnie.
W dwa tysiące osiemnastym to była ładna taka, taka mocna nuta, punktum, nadzieja telewizji, telekamera.
Mhm.
Nagrody to jest taki dziwny rodzaj zobowiązania, by nie powiedzieć obietnicy. Myślisz, że jesteś we właściwym miejscu po tych wszystkich nagrodach, czy to znowu...
Tak, uważam, że jestem w doskonałym miejscu.
Bo?
Bo spełniłem swoje gigantyczne marzenie, które, były, które było moimi trochę Himalajami.
Mhm. Mhm.
E, mówię o, o prowadzeniu Dzień Dobry T V N. Wiesz, można się dzisiaj z tego śmiać, nie? Ale wtedy, na tamte czasy, to była gruba rzecz.
e, którą sobie spełniłem i jak już jesteś na tym szczycie, jak już jesteś na tych Himalajach z wyobrażeń, okazuje się, że stoisz na Śnieżce. Że to nie są żadne Himalaje.
No to gdzie były wtedy te Himalaje?
To znaczy, gdzie były wtedy?
No jak stoisz już na tej ścieżce, jak Himalaje okazają się, okazują się Śnieżką, to gdzie wtedy zobaczyłeś te Himalaje?
Jak już stoisz na Śnieżce, tak. E, gdzie teraz zobaczyłem Himalaje?
No?
E, no będę sobie dmuchać na torcie teraz kolejne życzenie.